Cześć wszystkim. Dzisiaj wymieniamy ośkę. Stara już, może jeszcze trochę by pojeździła, ale ja dla swojego świętego spokoju wolę ją wymienić. Jedziemy. Oczywiście, jak to w tym wszystkim bywa, śruby oczywiście się nie chciały odkręcić, tak więc użyłem klucza uniwersalnego, leży tutaj i czas zrzucać tą starą ośkę. No, to tyle w temacie starej osi. Teraz przykręcamy nową. Tu mamy nową ośkę S P P. Nowa i stara. Dobra, nie ma co. Ładujemy to tam pod spód. No dobra. To teraz taka mała podpowiedź dla tych, którzy też się będą z tym mierzyć. Mianowicie, o, czy widać, czy nie widać? Chodzi o to tutaj. Jak dokręcić te śruby, nie mogąc wcisnąć już tam nic całkowicie. Bo tam nie wchodzi ani, e, ani żaden klucz. Po prostu ten otworek jest mały. Ja wymyśliłem coś takiego. Podwiesiłem sobie na razie oś na śrubach. Tak jak tylko się dało. I teraz dokręcę. Oj, to mało miejsca tutaj jest. Dokręcę to wszystko Od dołu, trzymając tu kombinerkami za gwint. Widać? Nie chcę wyostrzyć za blisko. O! W ten sposób i kluczem będę dokręcał tutaj śrubę do momentu, aż oś zetknie się u góry z kombinerkami. Później, jak już sama oś będzie tu już po, przy samym końcu, kombinerkami złapię tutaj za gwint, który wystaje, i zwykłym kluczem już po prostu to dokręcę czymś takim, nie? Powoli, cyk, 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 trzymając tutaj gwint mocno, żeby go nie zjechać. Chociaż w sumie nikt tego nie będzie już później odkręcał, więc nawet jak będzie potargany, to ciężej będzie się temu odkręcić, ale mimo wszystko, nie? No dobra. Tak to wygląda z tamtej strony. O. Oś. No i zobaczcie, moi kochani. Chwila walki. I ośka przytwierdzona. Proste narzędzia, proste metody. Zawsze będą skuteczne. Idziemy na drugą stronę dokręcać. No. No i elegancko. Dobra, zabieramy klucze. Idziemy na drugą stronę. Stara ośka. Chyba też zaczyna padać. Trzeba by prądy zwinąć. Dobra. Widzimy się za chwilę. No jak na złość deszcz zaczął padać. Trzeba było się schować pod kartonem. Czas na przykręcenie kółek. No i co? Mam nadzieję tylko, że się nie rozpada jeszcze bardziej. Tak to wygląda. No to co? Lecimy z robotą dalej. Nie poddajemy się mimo deszczu. <laughs> No i ośka ogarnięta. E, widać. O, widać. Kółeczka są. Ośka jest. Teraz może wam pokażę, jak to tu ogólnie wygląda. O, coś takiego. Nówcia sztuka. No i co? Trzeba jechać teraz to przetestować. Na szczęście już teraz mamy czym. Zobaczcie sami.
Tak, moi drodzy, to jest Renault Espace z dwa tysiące drugiego roku. To jest nasz nowy holowniczek. Chcieliśmy coś większego. No i jest coś większego. Myślę, że będzie elegancko jeździł. Chociaż już pierwszą jazdę próbną z przyczepką już nim mieliśmy. Wypadł bardzo dobrze. Jedziemy teraz przetestować przyczepkę z nową ośką. Palę maszynę i ruszamy gdzieś się przejechać. Mała rundka gdzieś tu wokół komina. Aby tylko zobaczyć, czy wszystko jest git. To do potem. Stało na wóz tych gabarytów. Mam tu naprawdę ogrom miejsca. Serio, serio. <laughs> Tu mamy miejsca na nasze czorty. I w razie czego tu mamy jeszcze dwa fotele. Możemy zabierać naprawdę sporą ilość ludzi. Także no musi się to auto sprawdzić, musi, nie ma wyjścia. I oczywiście od spodu nie jest zgnite. <laughs> O to chodziło. No dobra, maszyna spięta. Jest ok. To hamulce ręczne akurat. Trzeszczy. Maszyna spięta, a jak to się prezentuje? Już wam pokazuję. O! Espasik z niewiadóweczką. Tak oto wygląda. Dobra, sprawdzamy jeszcze światła, czy wszystko pyka. I lecimy. No i dobra. To wszystko mryga, pyłga. Tutaj obrysóweczki się świecą, tam też boczne, elegancko. Tył też się świeci. Wszystko jest ok.
No to co? Lecimy! No, podjeżdżamy sobie tutaj u nas w Toruniu na miejscóweczkę. Franuś nie śpi. Zosia śpi. Nic nowego. Co tam, Franuś, powiesz ciekawego? Wszystko dobrze? No to dobrze. Przyczepka jedzie cały czas? Jedzie, najważniejsze. <laughs> Dobra, my się tutaj zatrzymamy. I pewnie się tutaj pożegnamy jakoś. To do zobaczenia. Co, jesteśmy przy uniwersytecie naszym toruńskim. Bardzo dobrze się jeździ, ośka się sprawdza, auto też, także myślę, że na dłuższe wyprawy będzie ok. Pogoda cienka, deszcz pada jakiś, tak nie bardzo, nie bardzo. Chodźcie, zobaczymy, co Franciu robi. Siemano!
Siema.
Jak tam?
Dobrze.
W porządku, nowe autko?
Tak.
Może być, nie? To teraz będziemy śmigać, nie?
Tak.
Co ty z tym pasem masz?
Nie wiem.
Trzeba ci go przestawić jakoś, bo coś nie bardzo, nie? To co? Żegnamy się z widzami?
Mhm.
Nie? No to teraz ty mówisz.
Do kolejnego odcinka. Do, <laughs> Do zobaczenia.
No. Do zobaczenia! Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
W kolejnym odcinku.
Na razie, pa pa!
Pa.